Swoją drogą, jak idę do Khaz Modan teraz, to, moi drodzy, chciałbym obejrzeć jeszcze jeden film. Z tego sobie wyjdźmy, z tego też, to też, to też, to też, to też. Chciałem obejrzeć jeszcze jeden film, jakim był samaelChannelnews. Chciałem obejrzeć film Samaela. Nie oglądałem go, nie dajcie się zwieść. Odnośnie moja szczera opinia o stanie Dragonflightów. Nie oglądałem, widziałem, nie wiem, oj, może do 20 sekundy, bo jak zobaczyłem reklamy, to po prostu, wiecie, włączyłem.
Zanim
I stwierdziłem, że zostawię to na dzisiaj. I zobaczmy sobie, jaką opinię ma Samael odnośnie obecnego stanu Dragonflightów. Ta, przygotowałem notatki. Bez kitu. Mam napisane tutaj za tym, za kamerką. Let's see.
jednak zaczniemy, parę słów o Dzień dobry wieczór, Azeroth.
Od początku.
Od wydania Dragonflight minął już prawie rok. Jak
Jezu, jaki on ma piękny głos.
moim zdaniem dodatek się trzyma? Czy jest lepiej, czy gorzej od na przykład Shadowlands?
Lektorowy.
Podsumujmy trochę parę rzeczy i sprawdźmy poziom aktualnego World of Warcraft.
Tak.
Usiądźcie wygodnie, zaczynamy.
Na pewno jest lepszy od Shadowlandsów.
Zanim jednak zaczniemy, parę słów o sponsorze kanału, Eneba. Jest to świetne miejsce,
Dobra, żeby nie oglądać tego, to po prostu weźcie sobie kodzik od Samaela, tak w skrócie. Tutaj macie link u niego i możecie taniej gierki kupować.
gdzie Eneba to jesteśmy już praktycznie na półmetku.
That's all.
Dragonflight zostało wypuszczone 29 listopada. Od tego czasu poznaliśmy zagrożenie na wyspach, primalistów, odkryliśmy dziką przyrodę, niespotykane dotąd gatunki flory i fauny, na przykład kaczki, które nie wiadomo czemu zostały dopiero odkryte w World of Warcraft.
Kaczuszki.
Tak naprawdę jest tutaj mniej konfliktu, a więcej eksploracji. No właśnie, mam z tym dość duży problem, ale o tym później, także zostańcie do końca, wytłumaczę, o co mi chodzi. Zacznijmy może
Eksploracja jest czymś złym?
od początku, gdy jeszcze nie wiedzieliśmy, co dostaniemy. Tak naprawdę liczyłem na Void vs Light. To byłby dla mnie dodatek idealny. Jednak gdy usłyszałem o Dragonflight i zobaczyłem przeciek prasowy w formie artu z Alexstraszą, Jednak gdy usłyszałem o Dragonflight i zobaczyłem przeciek
Ej, myślicie, że to jest legitne logo, które mogłoby się kiedyś pojawić? Na przykład teraz jakby ogłosili dodatek? The Empire of Light? I Yrel jako antagonistka? Serio nie było, no nie było kaczek wcześniej. Chujowo wygląda. Uważam, że sama nazwa w sobie jest całkiem okej. Cio. Bo kazałaś mi do lodówki to schować. Dobra, nieważne.
Prasowy w formie artu z Alexstraszą, wiedziałem, że to prawdopodobnie jest kolejny oficjalny dodatek i pomyślałem, okej, daje zielone światło, jest potencjał, może być dobrze.
Nazwa tak, ale te litery?
Większość z Was mówiło i dawało do zrozumienia, że sam cinematic początkowy, gdzie Blizzard kładzie głównie nacisk na radość z eksploracji nowych terenów i brak większego zagrożenia, robił oczywiście wrażenie swoją jakością, ale nie było klimatu Warcrafta.
Był nudny. Dokładnie, ja na przykład uważam, że no, Cinematic mnie jakoś nie przyciągnął. Lepsze Cinematiki miał Legion, Shadowlandsy miała, uważam, że Shadowlandsy miały super Cinematic. I tu postawię kropkę. Uważam, że Cinematic Dragonflightu był nudny.
Mówię tutaj zarówno o cinematiku z Alexstraszą i aspektami, jak i cinematiku z Raszageth, gdzie widzieliśmy przedstawicieli Hordy i Przymierza, tak jakby byli najlepszymi przyjacielami sunącymi na smokach w stronę zachodzącego słońca.
No. Też tak myślę, Kubajta.
Uderzał disneyowski klimat i mi to naprawdę na początku nie przeszkadzało.
A mi przeszkadza, nie lubię, jak idziemy w klimat Disneya w WoWie.
Rozumiem koncepcję Blizzarda i w zasadzie tego nam brakowało przy Shadowlands.
Cześć Miruen.
Akurat do tego dodatku będę wracał w tym odcinku parokrotnie jako porównanie właśnie z Dragonflight. Brakowało mniejszego zagrożenia oraz mniejszej skali konfliktu. Parokrotnie mówiłem 2 lata temu, że wystarczy już tego kosmicznego suspensu na skalę planetarną. Zejdźmy na Azeroth i niech konflikt będzie mały. A teraz myślę sobie, uważaj, czego sobie życzysz. Dragonflight ma o wiele mniejszy zasięg zagrożenia, przynajmniej na razie. Mówię to przed patchem 10.2. Konflikt jest mniejszy, bo tak naprawdę wszystko rozgrywa się na Dragon Isles, na Smoczych Wyspach i to naprawdę pasuje, a może pasowało, bo fakt, że cały czas do tej pory jesteśmy hermetycznie zamknięci w jednym i tym samym ekosystemie, czyli smoki versus primaliści z małymi wariacjami i wspomnieniami z przeszłości, jak na przykład doskonały quest chain z niebieskimi smokami.
Już nie pasuje.
Po drodze oczywiście mieliśmy ciekawe nawiązania do przeszłości
Uważam, że dodatek miał potencjał taki, że nie byłoby znowu czegoś takiego, że grozi nam nie wiadomo jak wielkie niebezpieczeństwo w postaci rozpierdolenia świata, jak zwykle, tylko po prostu bijemy się ze smokami. Ale teraz jak Iridikron 10.1.7 w Mega Dungeonie Dawn of the Infinite poszedł przez portal voidowy, gdzie widzieliśmy tą artefaktową panią z Shadow Priesta, która rzekomo ma być jakimś Old Godem, nie wiadomo, no to już się nie robi z tego, wiecie, taki normalny jakby dodatek, tylko zaczyna się robić dodatek znowu na taką skalę jakby w terminie kurwa nie wiem, kosminologii, coś takiego, że znowu to będzie nie wiadomo jak duże zagrożenie.
Nelthariona w patchu Embers of Neltharion. Następnie po wydaniu Mega Dungeona Dawn of the Infinite mieliśmy chain questy dotyczące szczepu brązowych i tutaj uwagę przykuwał los Nozdormu, czy stanie się on muroządem, tak jak spotkaliśmy spatchoną wersję Chromie, czyli Morci. Tak naprawdę Blizzard skoncentrował się w 100% na ukazaniu oraz rozszerzeniu lore aspektów oraz wszystkich szczepów smoków po kolei.
Jest przekombinowana.
Teraz nadchodzi 10.2 i pora na szczep zielonych.
W finalnym patchu gry dostaniemy pewnie coś z Alexstraszą w roli głównej. Wiemy już, że Vyranoth podziela moralne wartości Alexstraszy, mimo że nie może wybaczyć jej zdrady, czyli zwrócenia się w stronę Tytanów oraz uwięzienia czwórki prymalistów i jej samej. Fyrakk jednak,
Vyranoth jest na tyle abstrakcyjną postacią, że wiecie, jak Sylvanas była tą złą, ale postanowiła się nawrócić, to była jebana, ale Vyranoth jak była zła, ale postanowiła pomóc, to jest git. Oczywiście nie staję w obronie Sylwany, bo jebać ją potężnie, ale nie wiem. Vyranoth jest spoko w sumie.
kolejny z primalistów, staje się coraz bardziej nieobliczalny i tak naprawdę myśląc, że może kontrolować Shadow Flame, jak i samą esencję Void, tak naprawdę moim zdaniem sam zaczyna być marionetką pustki. Nie zdaję sobie jeszcze z tego sprawy, tak więc moim strzałem w 10.2 będzie pokonanie Fyraka, który chcąc wedrzeć się do szmaragdowego snu, czyli Emerald Dream, a Vyranoth stanie mu na drodze.
Jest. Obejrzymy potem.
Wydaje mi się, że Fyrakowi się powiedzie, ale w rajdzie sama Vyranoth dołoży swoją rękę do jego śmierci.
Fyrakk to totalny kozak jest.
Chciałbym, żeby moje przewidywania były błędne. Dlaczego? Ponieważ potrzebujemy czegoś mocniejszego, czegoś z przytupem. Więcej Warcrafta w Warcrafcie.
Tak, proszę.
Jakkolwiek to brzmi, ale wiecie, o co mi chodzi. To się ciągnie już zbyt długo. Zauważyliście może małą ilość filmów na kanale dotyczącą Dragonflight? Jest ku temu powód. Lore tego dodatku jest naprawdę nijakie, neutralne, żeby nie powiedzieć nudne. Przytaczając Shadowlands, smoczy dodatek jest od poprzednika o wiele bardziej spójny i Blizzard nauczył się na błędach, wykorzystując potencjał tematu przewodniego, jednak w Shadowlands przynajmniej były emocje, negatywne czy w mniejszości pozytywne,
Ja na przykład uważam, mam takie zdanie, że w Shadowlandsach nie wiedziałem, jaki jest lore, a w Dragonflightach też nie wiem, jaki jest lore, bo mnie po prostu nie interesuje. Jest taki, no nijaki. Jest taki nudny po prostu. Przynajmniej takie odnoszę wrażenie, ale chcę się zagłębić w lore i może jednak nie jest aż tak nudny, jak mi się wydaje.
ale jednak było o czym rozmawiać. O Sylvanas, o postaciach, które się przewijały, o motywach działania, Jailer, Primus, magia dominacji, nowe skądinąd świetne krainy, które naprawdę wyszły Blizzardowi.
Było, no.
Trochę śmieszne, bo o złym lore Shadowlands można było zrobić więcej odcinków niż o toczącej się fabule w Dragonflight, która jest po prostu poprawna i tyle. No właśnie, nawet krainy moim zdaniem są o wiele ciekawsze w Shadowlands niż te, co widzimy teraz. Ale żeby była jasność, ja nie bronię Shadowlands i nie chcę negować Dragonflight. Ten dodatek jest naprawdę bardzo, bardzo dobry, porządnie wykonany z ogromem nowych rzeczy ułatwiających rozgrywkę. Jednak mówiąc tylko o lore, nie ma iskry. Dla mnie jest to siła napędowa każdej gry, w którą chcę spędzić więcej niż trochę czasu. Nie chcę brzmieć jak sceptyk, Gdy zastanawiam się nad moim podejściem do Dragonflight, niby na papierze powinno wszystko być odfajkowane i powinienem być zadowolony. Jednak muszę wam powiedzieć, że po roku spędziłem praktycznie 2 razy mniej czasu w Dragonflight niż w Shadowlands i nie potrafię sobie tego dobrze wytłumaczyć. Po prostu lepiej mi się grało w poprzedni dodatek i łapię się na tym coraz częściej w miarę upływu czasu.
I dość dziwne, ponieważ uważam, że Dragonflighty mają więcej kontentu niż pierwsze patche Shadowlandsów. 10.1.7, gdzie dodali... Nie. 10.1.5, przepraszam. 10.1.5, gdzie dodali Time Rifty i Mega Dungeon, ma więcej kontentu niż patch 9 od 9.0 do 9.1. 9.1 był na tyle nudny, że jak dodali krainę Kortię, ja to obskoczyłem raz, dwa. Nijaka była Kortia. To po prostu było jak Timeless Isle na Mist of Pandarii, gdzie, wiecie, farmicie te wszystkie tokeny złote na mounta i tak dalej. No może miał to na myśli, tak.
Brałem pod uwagę też wypalenie w grze, ale to na szczęście nie to, ponieważ serce bije mi mocniej za każdym razem, gdy znajduję się na Azeroth, w miejscach, które znam i kocham. Może macie to uczucie, wracacie na przykład do Orgrimmar lub Stormwind, by zobaczyć, co tam w Trading Post i nagle chce wam się grać w World of Warcraft, gdy tylko zobaczycie znajome tereny, ale gdy wracacie robiąc swoje na Smocze Wyspy, to zapał lekko gaśnie. Ja tak mam, dokładnie tak się czuję, będąc na Smoczych Wyspach.
No.
Czuję się po prostu okej i tyle. To jest moim zdaniem największa wada dodatku Dragonflight.
Przerwę mu jeszcze raz. To jest takie nijakie. Dragonflighty uważam, że są nijakie. Jest dużo kontentu, ale lorowo uważam, że jest nijakie. Jest takie... Jest, bo jest po prostu. Może dlatego, że się nie zagubiłem za bardzo w lore, ale jest ku temu powód. Po prostu mnie nie zainteresował. Nie zainteresowała mnie historia tego dodatku. Smoki. Okej. I tyle. Uważam, że jedynym ciekawym motywem był Sarkareth. Jego postać była ciekawa. I Fyrakk jest bardzo ciekawą postacią. Uważam, że jeden z lepszych villainów wowowych.
Brak większych emocji. Gdy spojrzeć tak z boku, ten dodatek jest bardzo dobry gameplayowo.
Tak.
Zespół pracujący nad kolejnymi patchami robi fenomenalną robotę, bo naprawdę nie ma na co narzekać. Rajdy i piątki mają mechaniki, które nie nużą i sprawiają frajdę. Nie ma grindu, który sprawiał, że nie chciało się logować do gry. Tak jak powiedziałem wcześniej, wszystkie kwadraciki odfajkowano na zielono, jednak czegoś po prostu brakuje, gdy loguję się do gry i latam sobie po Smoczych Wyspach. Brakuje mi celu, Klimatu, surowości, wrogości do siebie, tego starego Warcrafta.
No właśnie.
W tym dodatku Alliance i Horda klepie się po plecach, tak jakby nie pamiętali, że parę lat
Oj, to jest coś, co mnie strasznie denerwuje. Spaliliście nam drzewo z życia, które było bardzo i ważne nie tylko w sumie dla nas, ale i w sumie dla was też było bardzo ważne, bo odgrywało bardzo dużą rolę. Ale chuj, teraz możemy się klepać po plecach i możemy iść razem na piwo. Albo na Battlegrounda się pobić, zabić, wiecie. Nie jestem fanem tego, że właśnie jesteśmy na etapie: o, jesteś z Alliance? Spoko. Idziemy na piwo? Swoją drogą?
temu czwarta wojna szalała na Azeroth. Gdzie są pozostałości po niekończącej się wojnie? Blizzard trochę na siłę postarał się o idylliczny i pacyfistyczny charakter dodatku nastawionego na eksplorację i przygodę, uciszając sztucznie historię poprzednich dodatków. Tak naprawdę Dragonflight mogłoby być wydane nawet przed Legionem i nikt by się nie zorientował, ponieważ Smocze Wyspy są tak odcięte od wydarzeń i lore poprzednich dodatków, że robi sobie tym ogromną krzywdę.
A dlaczego? Ponieważ Blizzard mówił, że Dragonflighty to nowa era WoWa, że Shadowlandsy było zamknięciem rozdziału, co się zaczęło od Warcrafta 3, dlatego Dragonflighty są po prostu nowym, nowym początkiem WoWa, nowy rozdział WoWa, wiecie, to tak jakby zrobili Warcrafta 4 i by się zaczęło od Dragonflightów. Tak to odbieram. Jakiś czas będzie znowu konflikt? Może. Zobaczymy.
Wydawało mi się, że może po pół roku zobaczymy więcej postaci, że tak jak w Pandarii Alliance i Horda zacznie wycierać sobie buty na tej krainie, wnosząc brud swoich spraw do tego małego świata. Cały czas jednak mamy tylko dodatek o smokach, chcąc czy nie chcąc. Takie było założenie Blizzarda i teraz trzeba się z tym pogodzić. Przypomniałem sobie też słowa deweloperów przed wydaniem dodatku. Dragonflight jest nową historią. Trylogia, czyli Legion, Battle for Azeroth i Shadowlands się skończyła. Smocze Wyspy to reset. Machnięcie ręką na piasku, by go wyczyścić i pisać palcem nową historię. Osobiście myślałem, że jestem gotowy na dwuletnią historię ze smokami, jednak po drodze myślałem, że zobaczymy w tym momencie już więcej lorowych horyzontów.
No, tak mówi Blizzard.
Cały czas jednak jest hermetycznie. Chyba wszyscy zdajemy sobie sprawę, co jest za zakrętem. Void. Blizzard hintuje tutaj pewne
No właśnie. Jestem ciekaw tego Voidu, naprawdę. Jak teraz ma być konflikt, jak możecie razem grać w grupie, to już nie wróci, nie będzie konfliktu. Chyba że będzie coś takiego, że będzie konflikt, ale ludzie będą uważali, że w sensie, wiecie, że lorowo w historii, w grze będą takie jednostki, co będą mówiły: no, zajebaliście nam króla, ale w sumie go nie lubimy, więc i tak możemy się dalej kumplować, nie? Na takiej zasadzie.
Więc to jest między innymi to, co mówiłem, że przez to retail jest zepsutą grą. Retail jest po prostu zepsuty już.
Rzeczy już od dłuższego czasu, w zasadzie od 10.1, gdy w jaskini Zaralek zobaczyliśmy romans primalistów z Shadowflame i pozostałościami Nelthariona. A teraz, gdy Fyrakk może otworzyć puszkę Pandory w postaci wejścia do Emerald Dream, dużo może się wydarzyć i na to właśnie czekam. Bo jeśli jest Void, będzie pewnie też światłość, która w ostatnich dwóch dodatkach zyskała nowe kolory w kwestii moralności.
Tak, tego jestem ciekaw właśnie.
Legion pokazał nam, że mimo że moc ta sama w sobie jest dobra, chce robić rzeczy po swojemu, natomiast Shadowlands już dobitniej uwidocznił nam, co dzieje się z tymi, którzy wchodzą z nią w konflikt. Na dowód tego dostaliśmy w połowie spustoszone przez Naaru Ember Wards. To właśnie w Shadowlands dowiedzieliśmy się, że te istoty reagują ofensywnie, a nie tylko defensywnie i to jest bardzo ważne z lorowego punktu widzenia, ponieważ w następnym dodatku na 100% zobaczymy kolejną odsłonę tej mocy.
I tego jestem właśnie ciekaw. O, cześć Peachy, siemanko. Tego jestem właśnie ciekaw, ponieważ nie możemy myśleć, że my mamy takie nastawienie. Co jest? Czekajcie chwilę. Nie możemy myśleć, że o, bo my jesteśmy nastawieni tak. Światło jest jasne, a jasne się świeci. Okej, czyli jasne będzie dobre. Dobra, światło jest dobre. A Void jest ciemniejszego koloru i jest złe. Dlatego światło jest lepsze. A teraz co? Wychodzi na to, że nie. To w Legionie było bardzo dobrze to przedstawione.
Jednak by doszło do nowego dodatku, musimy zamknąć aktualny, a przed nami jeszcze połowa tej drogi, w której wszystko się może zdarzyć. Bardzo życzyłbym sobie jakiś niespodziewany twist, coś naprawdę interesującego. 10.2 może być naprawdę takim patchem, bo wejście w Emerald Dream samo w sobie jest po prostu fascynujące. Poza tym czekam na ekspansję lore Zielonych Smoków. Od czasu Legionu ten szczep przeszedł bolesną i długą drogę do uzdrowienia.
Ekspansję na patch.
Mówię tutaj przede wszystkim o inwazji Xaviusa oraz śmierci Ysery. Kończąc na dzisiaj, chciałbym poznać wasze opinie na temat Dragonflight. Jak wam się gra w dodatek po takim czasie? Jest super? Jest dobrze? Czy mogło być lepiej? Dajcie znać w komentarzach i jak zwykle bijcie w dzwon subskrypcji, uderzajcie lajki oraz pamiętajcie o Patronite, gdzie znajdziecie naprawdę świetne rzeczy.
Mogło być lepiej.
Ja się żegnam, także
Uważam, że mogłoby być lepiej. Nie jest najgorzej, ale uważam, że jest nudnym dodatkiem pod względem historii, ale pod względem kontentu jest jak najbardziej ok. Mądrego to aż czasami miło posłuchać. O, czyżby chodziło o mnie?